Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
Niebo płatkami się sypie lekko. Światełka migoczą kolorowym sznurem. Dzieci cieszą się choinką zieloną. Aniołki w ciszy przynoszą dary z chmur. Mikołaj w czapce przez komin wpada. Prezenty dla małych i dużych w torbie niesie. Zapach pierników roznosi się w kuchni. Zima śpiewa piosenkę słodką w lodowej opiece. Opiece, hej, kolenda, hej, kolenda. Rozpalamy świece w noc zimową. W sercach ciepło, rodzina śpiewa o miłości, co nas grzeje słowem. Dzwony biją w oddali cicho. Każdy marzy o tej chwili niepowtarzalnej. Święta wypełnione radością i śmiechem, choć za oknem śnieg sypie w ciszy. Wiatr z dźwiękiem dzwoneczków gra melodię. Ptaki śpiewają pieśń na zimowym drzewie. O, gdy rodzina razem siedzi zgodnie, to świąteczny cud płonie w naszych sercach.